Siema, dzisiaj będzie o moim takim pechowym autku. Eee, zadzwonił do mnie koleś, ma do sprzedania Opla Vectrę C. Eee, silniczek dwa i dwa, benzynka, gaz, czyli tak naprawdę wszystko ładnie, pięknie. Eee, powiedział, że coś tam, coś tam mu dolega, jakieś drobne podstukiwanie w silniku. Mówię, dobra, jedziemy, zobaczymy, obejrzymy, może się dogadamy cenowo, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pojechaliśmy na miejscu. Jakieś tam minimalne podstukiwania były. Co prawda moim błędem w tym wypadku było to, że ja przejechałem się sto metrów w jedną stronę i sto metrów w drugą stronę i silnik nie zdążył się nagrzać. To było wszystko na zamkniętym osiedlu. Wyjeżdżamy tylko i wyłącznie z bramy tego zamkniętego osiedla i faktycznie przy dodawaniu gazu coś słychać.
Słuchaj teraz.
Zaraz wam posłuchajcie. Ale tak delikatnie, na razie nie aż tak jak na tym filmiku. Prawdopodobnie panewki się kończą. A my akurat mieliśmy tego dnia jeszcze pojechać po inne auto. Jeszcze o sto kilometrów, jeszcze dalej. To i tak już było pięćdziesiąt kilometrów od domu. My mieliśmy pojechać jeszcze o sto kilometrów dalej. Jedziemy, jedziemy, wszystko ładnie, pięknie. Ale te stuki coraz głośniejsze, coraz głośniejsze. No cóż, patrzymy olej. Pusto. Eee, pod samochodem kałuża. No i właśnie to jest też bardzo fajna sprawa, bo jak kupowaliśmy, tam była świeża kostka, oczywiście śniegu nie było, wszystko było suche i z-, nawet kropelki oleju pod nim nie było. Eee, I na kolejne jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów, może dwieście, ile przejechaliśmy, dolałem kolejne, kolejne cztery litry oleju, a pod domem nie było już ani grama. Jeżeli ktoś jest sprytniejszy, widział ją na O L X-ie wystawioną. Na początku było, e, wstawiłem, że coś stuka w silniku, bo jakoś nie miałem stuprocentowej pewności, że to panewki. E, no, jednak po paru dniach zmieniłem opis, że prawdopodobnie panewki. No, jak ktoś, jak ktoś do mnie dzwonił, e, z-, zawsze mówiłem, że to pewnie panewki i prawdopodobnie silnik jest do wymiany. Bo po prostu się nie opłaca naprawdę. I na czym polega ten cały cyrk? To chciałem jeszcze powiedzieć. E, blacharsko, ona była perfekcyjna. Naprawdę perfekcyjna. Środek zadbany, zewnątrz zadbany, dwieście dwadzieścia tysięcy przebiegu, pięcioletni gaz. E, na części to na pewno by było, byłoby z czego odłożyć. Miałem trzech klientów.
Jeden dziadek i pewnego dnia do mnie dzwoni z pięć sześć razy, że jutro przyjeżdża, dowiadywał się, ile kosztuje silnik do niego, wymiana.
Tysiąc, zależy jaki silnik, i no od tysiąca pięciuset do dwóch i pół tysiąca nawet, nie?
Aha.
Bez osprzętu. Czyli nawet jakbyśmy przypuszczali cenę dwa tysiące złotych, mechanik, mechanik za, za włożenie silnika, za ten osprzęt weźmie, mówi, w granicach no czterysta do pięciuset złotych.
Aha.
No i mówię, jeżeli jest nastawiony, żeby już wymienić silnik, wie co i jak, mówię super, będzie, no przyjedzie, kupi, e, tam jeszcze nie mogliśmy się dogadać, czy on sam to zabierze, e, czy sam to pojedzie, czy e, sam weźmie lawetę, czy ja mam mu to odwieźć. Przyjeżdżam swoją córką. Córka, no ładny, ale chciała mieć samochód na już. Facet, dziadek to samo mówi, że ładny, ale chciała ta córka mieć samochód na już. Oglądają, oglądają, oglądają. Z dwie godziny oglądali samochód. Mi mówili, że są nastawieni na wymianę silnika. W końcu co? Pojechał. Na tym się bardzo rozczarowałem. Dziadek mnie bardzo wpienił. Później e, dosłownie dzień następny, czy dwa dni później, a może nawet i ten sam dzień, e, dzwonią Ukraińcy. Ukraińcy to taki typ klienta, że albo jedno z dwóch, albo łyknie wszystko, co się da, albo będzie chciał zapłacić tysiąc złotych i kupić nowe autko z salonu. Naprawdę, albo jedno, albo drugie. No i co? Czekam na tych Ukraińców.
Алло, алло.
No halo, czekać czy już nie czekać, czy kolejną awarię macie?
Czekać, jadę, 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 bo, bo, bo był tam e, po, po, pociąg, wiesz, stoi.
Tak, tak, tak.
Słuchaj, e, mam wypadek, блин.
Mieli o którejś tam być godzinie, e, spóźnili się jakieś dwie, trzy godziny, no przyjechali już jak no, wieczór, wieczór był, ciemny wieczór, tak, mamy, e, a to chyba był pierwszy dzień świąt. Mówię, że się, się z lekka spóźnili, a tutaj święta są, tak? No dobra, dobra, dobra. E, najciekawsze, najlepsze. Facet wiedział, że też mówiłem przez telefon, że silnik jest prawdopodobny do wymiany. Pytał się, czy tylko w tej chwili jedzie. Mówię, że tak, jedzie. On jak najbardziej jechał, tak. E, przyjechali e, z stetoskopem, z takim kijkiem na końcu. Też mierzą, słuchają, patrzą, komputer podłączają. Coś tam, coś tam też minęło z pół godziny, może godzinę. Na szczęście ja byłem trochę w dobrym humorze wtedy.
E, mierzą, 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 słuchają, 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 słuchają i na końcu, no dobra, no on tak mówi, no dobra, silnik jest do wymiany, ile pan chce za to auto? A samochód był wystawiony za dwa tysiące dziewięćset, o ile się nie mylę wtedy. Eee, no i powiedziałem, no moją cenę znacie, tak, eee, ile jest. No to on truknął swoją cenę, tysiaka. Ja mówię, ale chwila, chwila, chwila. Do czego wy się chcecie przyczepić? Wiecie o tym, że silnik był do wymiany. Wiedzieliście to, zanim przyjechaliście. E, wizualnie was nie mogło totalnie nic nie zaskoczyć. Mechanicznie też, oprócz właśnie tego silnika, nie mogło nic zaskoczyć. E, wszystko było opisane, wszystko było tak naprawdę powiedziane bardziej, bo opis może nie był jakiś mocno ten, ale na pewno było powiedziane. Utruknęli tysiąc, ja się w końcu, w końcu, że tak powiem, dobili mnie i powiedziałem, wasz samochód stoi tam, tam musicie iść. No niestety, e, trochę mnie poniosło, ale tego już nie zmienię. I on z kolei właśnie wstawił mi też kiepską ocenę, jedną gwiazdkę na stronie Google. Dlatego też trzeba pamiętać o tym, że pozytywnych opinii mało kto wam stawi, ale jeżeli komuś coś zrobicie złego, obowiązkowo jedną gwiazdkę dostaniecie. No i w końcu trzeci klient, mówiący tak w miarę po polsku, wszystko, wszystko ładnie, pięknie. Eee, przyjechał, Boże, zadzwonił, mówił, czy można jutro przyjechać, bo dzisiaj pracuję. Eee, czy samochód jeździ? Tak, odpala, jeździ. W tej chwili odpala, jeździ. Eee, przyjechał, jak się później okazało, to Brazylijczyk. Pierwszy mój klient Brazylijczyk. Eee, kupili, wynegocjowali tysiąc dziewięćset złotych. Powiem szczerze, to stał już prawie czy ponad miesiąc i cóż, będę tam parę dziesiąt złotych stratny, ale się go pozbyłem. No i pech tak chciał, że facet odjechał, jakąś godzinę czy półtora później dzwoni. Eee, dzwoni, że samochód mu stanął. Eee, jedno z tego wszystkiego jest dla mnie dziwne, że stanął ee, I on, on dzwonił jakieś półtorej godziny później, a jednak to było jakieś trzydzieści kilometrów stąd, może nawet nie trzydzieści, może nawet trochę mniej niż trzydzieści kilometrów stąd. Ciekawi mnie, co się działo przez ten czas, bo jak znam, znam ludzi, to jeżeli coś się stało, to od razu, od razu dzwoni. Eee, pech tak chciał. Eee, niestety, podjechałem do niego oczywiście i niestety zatarł się silnik. Nawet, nawet ciągnięcie samochodem staje całkowicie. Zatarł się, e, oleju nie ma. E, no i naprawdę, gdyby on by dojechał tym samochodem, on by naprawdę dojechał. Po prostu przyjeżdżali jedni, przyjeżdżali drudzy, odpalali, słuchali, jeździli. I że tak powiem, kilometry dla Brazylijczyka się odejmowały. Mm, jedyne, co ja mogłem mu zaproponować... Yy... A, oczywiście on chciał zwrotu. No, niestety nie przyjęłem zwrotu, bo niestety kupowałeś uszkodzony, tak? I niestety, przykro mi bardzo. Mo-, powiedziałem mu, że mogę mu odwieźć. To on ma dwieście kilometrów ode mnie, e, do siebie do domu. Mówiłem mu, że mogę odwieźć i to naprawdę za bardzo niedużo. W cenie tak naprawdę można powiedzieć praktycznie ropy. Za czterysta złotych bym mu to odwiózł. On się przeraził, że za drogo i nie chce. Powiedział, żebym za darmo mu to przywiózł. Ja niestety też nie chcę. Ech, i na dzień nagrywania tego filmiku samochód stoi na C P N-ie. A, no ile koło tam czterdzieści kilometrów ode mnie. Unieruchomiony. Mm. No, bo był, był przyciągnięty na lince na C P N. To wiadomo, żeby nie stać pośrodku drogi. A, nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale powiedziałem, że ja niestety no, no nic nie mogę w tej sprawie zrobić. Jak chcę, to mogę go przyjąć, że tak powiem, odkupić. Eee, bo, no bo skupował uszkodzony. Naprawdę bardzo mi przykro, jeżeli będziesz kiedyś, Brazylijczyku, oglądał ten filmik, jest mi naprawdę przykro z tego powodu, ale wiedziałeś, że kupujesz uszkodzony samochód. Nie chcę, nie, naprawdę nie myślałem, że tak się tak wyjdzie. No. Taki, taki biznes, niestety.
E, ale przejdźmy do samochodu. Ogólnie Vectra, Vectra dla mnie jest mega pechowym samochodem. Czy Vectra C, czy Vectra B. Vectra C to była zaledwie moja druga Vectra C. Ta jak na złość w naszych rękach się rozpadła, no, że przestała, przestała jeździć. Poprzednia Vectra, co w sumie też była ledwo, ledwo przed świętami, e, około miesiąca temu. Wszystko ładnie, wszystko pięknie, ładne felgi, fajne radio, a wtryski oczywiście, bo ona była w dieselku, dwa dwa dieselek tym razem. Była w dieselku i wtryski były niestety też do wymiany. Eee, sprzedałem ją jakoś tam niedrogo też, ale może ktoś jeszcze pojeździ. Oprócz tego, że ona kręciła, ona po prostu jakby dłużej trzeba nią pokręcić, żeby ją odpalić. E, Vectry B. Miałem ich niezmierne ilości, tylko że w jednej albo na przykład tam zamiast jakiejś głupiej regulacji, cała listwa do wymiany. Eee, co jeszcze było? Kupiłem też e, Vectrę z lewo wydrukowanym O C. Nie było O C w ogóle całkowicie, a karteczka była. Eee, w ogóle, w ogóle każda Vectra jak dla mnie, jeżeli ktoś w tej chwili, od tego momentu tak naprawdę, bo tą Vectrę swoją ostatnio sprzedałem przedwczoraj, ile pamiętam, jeżeli ktokolwiek do mnie będzie pisał w sprawie Vectry, ja cenę mogę odpisać tylko jedną, pięćset złotych. Jaka by nie była. A jeżeli będzie kiepska, w ogóle nic. No to na tyle by było chyba smutnych opowieści. Za jakiś czas pokażę wam e, krótko, krótki e, filmik na, te, na tego samochodu, w którym teraz siedzę. To jest Mazda trzy dwa trzy, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, a więc już zabytek, klasyk trzydziestoletni. Ale wiecie co? Nim się naprawdę zaje... fajnie jeździ. Nie wiem, czy wam się ten filmik podobał, ale mam nadzieję, że chociaż będziecie mieli takie małe przemyślenie. E... Bo wtedy jak na przykład kupiłem, kupowałem tą Vectrę, myślałem naprawdę, że złapałem palec, palec Boży. Mi świtała tylko jedna rzecz. Na żadnej Vectrze nie mogłem dobrze zarobić. <laughs> Jak widać na tej też. Eee... I mam nadzieję po prostu, że Czasem, jeżeli będziecie chcieli kupić samochód na handel, czy nawet dla siebie, a zobaczycie okazyjną cenę, to nie zawsze też znaczy, że ktoś chce was oszukać. Wy po prostu przyglądajcie się i naprawdę, jeżeli ktoś pisze, że jest coś uszkodzone, to może faktycznie nie jest, a nie ten ktoś, kto wam sprzedaje, jest debilem i sam się nie zna. Jeżeli uważacie, że znacie się lepiej, jak najbardziej. E, takich filmików mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużo, ale subskrybujcie mój kanał, stawiajcie łapki w górę, piszcie w komentarzach, może wam się trafiły podobne historie. Dzięki, cześć, pa pa!